Siemaneczko w 46. części Let's Play Fallout 3. Trafiliśmy do Tenpenny Tower, bardzo luksusowej dzielnicy, nie, wieżowca chyba tak można to nazwać. Pełnej snobów, którzy mają poważny problem z gulami. Praktycznie wszystkich, których spotkaliśmy jak na razie, chcą eksterminacji tych guli, ale my znajdziemy bezkrwawy sposób rozwiązania tego konfliktu. Gule też chcą tu po prostu zamieszkać. Zobaczymy. Ten był gościu w porządku, on miał jakiegoś gula służącego, więc to pierwsza osoba, która była w miarę okej, normalna, bez wielkiego ego. Zobaczymy, ciekaw jestem guli też, bo jak, no, zobaczymy, jakie te gule są, nie? Bo są różne gule. Fakt, że one siedzą razem z tymi zdziczałymi, ale dobra, do tego dojdziemy.
Hej, widzę, że pierwszy raz tu jesteś.
Tak jest.
Nazywam się Margaret Primrose.
Mhm.
Prowadzę Café Beau Monde. Wpadnij kiedyś.
Okej, tak zrobię.
Szef ochrony Gustavo zapewnia nas, że zwiększył liczebność ochrony. Zabiją wszelkie zombiaki, gdy tylko je zobaczą.
Mhm. Swoją drogą kupiłem od niego ten pancerz wspomagany, ale szybko wczytałem, bo w sumie nie mam przeszkolenia, żeby korzystać z pancerzy wspomaganych. Zapomniałem.
Naprawdę? Byłoby wspaniale. Porozmawiaj o tym z...
Mhm, tak zrobię.
To świetne miejsce. Zawsze marzyłam, by dawać ludziom świeże posiłki. To dobre miejsce do odprężenia się i ciekawych rozmów.
Ej, ona...
Tenpenny załatwił mi to miejsce.
No.
Ze względu na to jestem jego wielką dłużniczką.
Okej, ona wygląda całkiem też spoko, nie? Mm.
Owszem, każdy, kto tu mieszka, ciężko na to zapracował. Dlatego nie możemy po prostu wpuścić tu tych guli. Żądają prawa do mieszkania tutaj, ale co zrobili, żeby udowodnić swoją wartość?
I to jest słuszne podejście, nie? Od tak chcą tu mieszkać i rozumiem, jak najbardziej. Nie ma czegoś takiego od tak, no. Bo co, bo im źle tam jest i chcą tu od razu od tak zamieszkać? Nie, nie, nie. Muszą coś właśnie wnieść. Nie chodzi tutaj też o kasę, nie? Nie tylko. Czekajcie, gul powinien tylko pokazać, jak szybko potrafi strzelać. Tak, mnie by też nie pasowało, gdyby mieszkały tu gule. Wydaje mi się, że dowiedli czegoś, utrzymując się przy życiu w tym stanie. Nie, no to do dupy te odpowiedzi są. Żadna mi się nie podoba. Dobra, weźmy tą środkową. Nie chcę tej ostatniej, bo od tak mają tu zamieszkać? Nie. No co, że przeżyli na pustkowiach, to mają prawo tu mieszkać? W tej wspólnocie? Nie zgadzam się absolutnie. To jest trochę jak z tymi <laughs> uchodźcami, kurde, nielegalnymi. Że udało im się spieprzyć tam z jakiejś bidy tutaj i już trzeba im dawać socjal i tak dalej i pomóc. Od tak, nie? Zamiast załatwić to w jakiś cywilizowany sposób. Nie, nie, nie.
Musi być coś, co możemy zrobić. Porozmawiaj z Gustavo.
Mhm.
Może on będzie wiedział, jak możesz nam pomóc.
Dobra. Trzeba pomóc, ale nie w ten sposób. To jest absolutnie od tak socjal dawać nope. Bo to tylko większą patologię stworzy.
Codziennie to samo. Ten człowiek nie ma wyobraźni, jeśli chodzi o posiłki. Ale to jego budynek, więc codziennie robię mu tę cholerną kanapkę z kawałkami iguany, bez soli, z obraną gruszką z boku. Wysłać do apartamentu.
Okej.
Na co masz?
Tak, tylko sprawdzę, co tam masz, skarbie. Steam paczki. Dobrze, dobrze, okej. Okay. Ona też się wydaje w porządku.
Padnij.
Pewnie. Dobra, to jest druga osoba, która jest okej tutaj.
Tak.
Zaczynam odzyskiwać pomału wiarę w to miejsce.
Dobrze cię widzieć.
Hej! Hej!
Mhm. Dobra, to są rezydenci.
Witam.
Okej. Dzień dobry.
Hej!
Witam.
Witam w butiku Le Chic. Jestem Lidia Montenegro, właścicielka. Tu znajdziesz tylko najlepsze rzeczy w bardzo atrakcyjnych cenach.
Okej, rozumiem.
Masz doskonały gust, jeśli chodzi o sklepy. W czym mogę pomóc?
Dobra. Boi się, że gule będą próbowały dostać się do wieży?
Gdyby się tu dostali, wszystko by zabrudzili. Śmierdzą na kilometr. Mam nadzieję, że wrócą, a ochrona ich pozabija.
Okej. Ta.
Ale pomyślałam tylko... Nieważne.
Mhm.
Wracasz po najlepsze?
Dobra, no jak się mieszka, co?
To bardzo szykowne miejsce. Spójrz tylko na mnie, na mój sklep. Nigdzie indziej nie znajdziesz takich rzeczy z górnej półki.
Mhm. <laughs>
Owszem, ale Tenpenny bardzo przyłożył się do remontu. Wynajął też ochronę dla bezpieczeństwa mieszkańców. Ale chyba mają problemy ze stadem guli w pobliskich tunelach. Chyba nie zdarzyło ci się spotkać gula po drodze.
Wiem. Wręcz przeciwnie. No ja na razie osobiste doświadczenia z gulami, no to są w porządku, no. Jakby, jeśli mówimy tu o gulach takich cywilizowanych, nie tych dzikich, no bo te dzikie to po prostu jak bydło, nie? I tyle. Do odstrzału, bo cię zatłuką, no.
Co? Na rozum ci padło?
Dobra.
Przez większość czasu siedzi w swoim apartamencie. Dopóki płacimy czynsz, pozwala nam tu mieszkać.
No właśnie, coś czuję, że to nie jest taki wielkoduszny gościu, nie? Tylko po prostu robi interes.
W moim butiku znajdziesz wyjątkowe przedmioty dla wymagających klientów.
Mhm. Dobra, co ty tam masz? Dobra. O, nawet masz hełm bojowy, ciekawe. Troszkę amunicji. Ej, no trochę... Dobra, coś tam masz. Pancerze nawet bandytów? Ciekawe. Steampaczki, dobrze. Strój chirurga? Masz takich dużo pierdół, jakby mi było do craftingu potrzeba, to dobrze.
Życzę miłego.
Wzajemnie. Okej, tu już mieliśmy do czynienia z takim, no, snobem.
Tak, to jest zamknięte i tak widzę, jak na to patrzysz.
Okej, już, spokojnie.
Dobrze cię widzieć. Miło cię witam. Mam nadzieję, że u ciebie dobrze.
Przepraszam, chciałbym przejść.
Cudownie, po
Witam w
Dobra.
prostu cudownie.
Tenpenny Tower.
Dzięki, że...
Witam, tak jest. Sprawdźmy sobie tutaj tą miejscóweczkę. O, mamy doktorka, zarąbiście.
Dobrze cię widzieć.
Witam serdecznie.
To klinika odnowy biologicznej Tenpenny, a ja jestem doktor Benfield.
Tak.
Dbam o zdrowie mieszkańców.
Okej.
Tak, sztuka leczenia to zajęcie dające satysfakcję. Czy mogę ci w czymś pomóc?
Mhm. No, uzależnienie, tak jest.
Mam coś, co powinno ci pomóc. Leczenie kosztuje 50 kapsli. Większość osób powinna móc sobie na to pozwolić.
Tak, bez problemu, no.
Dobrze, to specjalna mieszanka przedwojennych leków. Powinna od razu przepłukać twój organizm.
Okej. Auć. I co? Już jest w porządku?
Już w porządku, ty mazgaju. Czy mogę wrócić do pracy?
No dobrze, dobrze.
No to
Czekaj, dorwali mnie sporo, wiesz, o tych gulach? No właśnie.
Moja aktualna teoria mówi, że wyniszczająca choroba, na którą cierpi gul, zawsze w końcu sprawi, że stanie się on bezmyślnym zabójcą. Przysłowiowym zombie pustkowi z pociągiem do surowego ludzkiego mięsa.
Znaczy nie, one...
Nie można ich wyleczyć i nic nie łagodzi tych objawów.
Aha.
To dosyć smutne.
Pamiętam, że w serialu to on musiał coś zażywać, ale już nie pamiętam, co to było, cholera, nie? Żeby nie zdziczeć.
No właśnie, no. On chyba nie ma do końca racji.
Cóż, niezupełnie, ale moi koledzy publikowali pracę. Sądzę, że ktoś powinien potwierdzić ich odkrycia. Może ja to zrobię? Kto wie? Może nawet w końcu coś opublikuję?
Może. Czekaj, ale nie skończyliśmy gadać.
Witaj z powrotem w klinice.
Ja mam wrażenie, jakby miał sztuczną rękę, nie? Ale to chyba rękawiczka.
Ludzie tutaj są zdrowi, dobrze jedzą i mają solidny dach nad głową.
No ba. Przy okazji są snobami.
Nie wiem, co sugerujesz, ale to nie zbrodnia brać wynagrodzenie za swoją pracę.
Nie no, oczywiście.
Tenpenny ode mnie też pobiera czynsz.
Nie no, rozumiem.
W doskonałym świecie zdrowie byłoby darmowe, ale ponieważ przemierzasz pustkowia, wiesz, że to nie jest doskonały świat.
Jasne. Mhm.
Zajmij się tamtymi gulami. Tenpenny nie pozwoli im tu żyć. Pewnie, że to trochę smutne, ale ta decyzja pozwoli zapewnić bezpieczeństwo tutejszym.
Dobra. No tak, nie każdy.
Cóż, zdaje się, że muszę się przyznać.
Mhm.
Nigdy nie badałem gula z bliska. Masz rację.
Dokładnie.
Nie powinienem snuć domysłów.
Mhm. No właśnie.
Jest gospodarzem, choć rzadko go widujemy. Musiałem go kiedyś leczyć na dolegliwości łóżkowe, jeśli wiesz, co mam na myśli. Czekaj, nie mów mu, że ci to powiedziałem.
Nie, spoko, nie ma problemu. Dobrze się wygadałeś, no.
Mogę ci...
Dobra. Sporo steampaczków. Okej, dobrze wiedzieć. Dzięki, że mnie wyleczyłeś. Spoczko. 50 kapsli to niedużo. Byłem przekonany, że pewnie będzie chciał ze stówę. Ale na szczęście nie. Na szczęście nie. Dobra, tutaj taka... No ten szpital niedoinwestowany, ewidentnie widać, nie? Że niedoinwestowany, no ale dobra.
Cześć.
Hej!
Sprawdzimy sobie drugą stronę. O!
Witam!
Witam.
Jestem towarzysz Cheng, ukochany przywódca tego ludu, przykładny sługa tej społeczności. W czym mogę ci pomóc?
Czy to jest Chińczyk? Nie było wojny USA-Chiny? No dobra, będziemy mili, pewnie.
Dziękuję, towarzyszu. Z pewnością zgodzisz się, że ludzie są tak silni, jak silny jest ich przywódca.
O! No tak. Tak.
Dlatego robię co w mej mocy, by jak najlepiej służyć tej społeczności. A skoro mowa o służeniu społeczności, zakładam, że nie wiesz za dużo o gulach, prawda? Co ważniejsze, nie wiesz, jak je zabijać.
Już wiem, z
Stworzyłem komitet, który zbada ten problem.
jakim typem człowieka rozmawiamy. Z towarzyszem.
Chenem. Mhm. Komitet nie wystarczy, żeby się z tym uporać. Chyba będę w stanie pomóc. Członkowie komitetu się nie przydadzą. Trzeba ich zignorować lub wyciąć w pień. Nie martw się o tych guli, towarzyszu. Odpocznij sobie. <laughs> Chyba będę w stanie pomóc. No pewnie, że będę.
To cudownie, towarzyszu! Doprawdy cudownie! Nim wyruszysz na polowanie na gule, porozmawiaj z Gustavo. Być może on ci pomoże.
Tak.
Jestem pewien, że to skończy się rozlewem krwi. To poważna sprawa, towarzyszu.
A ja mam nadzieję, że nie. Może towarzyszu Kule dołączą do twojego komitetu, towarzyszu? Chyba potrafią ci pomóc w sprawie tych guli. Ciekawe. No ciekawe.
Nie tego słowa bym użył, towarzyszu.
Tak? Naprawdę?
Dobrze znów cię widzieć, towarzyszu.
Jak się tu mieszka?
Cóż, towarzyszu, jest świetnie. Najlepsi z najlepszych stworzyli tu społeczność.
Ta.
Cóż, jest ten problem z gulami, ale...
Dobra, nie, już nie mogę słuchać tego bolszewickiego pierdzielenia.
Do następnego to...
Spieprzaj. Stary komuchu.
Wieczór.
O, pani Tiffany Chen też towarzyszka, czy nie?
Nazywam się Tiffany Cheng. Moja żałosna namiastka męża to towarzysz Irving Cheng. I możesz mu to powtórzyć.
Aha. Okej. No, chyba tak.
Wiesz, że próbował sformować komitet w celu przedyskutowania sytuacji z gulami?
Tak.
Komitet! Oczywiście siebie ogłosił przewodniczącym.
No ba.
Ktoś musi wreszcie coś zrobić, nie tylko o tym gadać. Pewnie nie wiesz nic o gulach, co?
Mhm. Wiem, wiem. Ej, nie chcę już w życiu oglądać ani jednego gula. Przestań martwić się tymi gulami, no.
Chciałabym. Od czasu do czasu mam koszmary.
Ogarnę to.
Żyją w okolicznych tunelach.
No.
Dlaczego nikt?
Spokojnie. No tak, to jest akurat prawda.
Może i masz rację, ale wolę, aby moje koszmary pozostały w sferze fantazji. Nie zamierzam ryzykować. Wielkie dzięki.
Rozumiem. Ale czekaj, czekaj, czekaj jeszcze.
Streszczaj się, jestem zajęta unikaniem męża.
Okej, okej, spokojnie.
Jest tu bardzo czysto i bezpiecznie. No, mniej więcej. Mówią, że te gule tu nie wejdą, ale ja tam nie wiem.
Nie wiem, czy te gule nie będą planować podkopu.
A, cześć.
Czy coś w tym stylu. To by było w ich stylu. Jezu, wyszło masło maślane, ale wiecie, o co mi chodzi.
Dobrze cię widzieć.
O, tu też kogoś mamy. Szafa grająca.
Proszę usiąść i odpocząć.
Już, już, już.
Jestem Michael Hawthorne. A ty kim jesteś?
Witam.
A co ważniejsze, powinno mnie to obchodzić?
Nie jestem nikim szczególnym, ale na pewno wkrótce mnie polubisz. Jestem twoim najgorszym koszmarem. No, polubisz albo i nie.
A, dobrze. Musimy się kiedyś napić. Zawsze przesiaduję w barze Federalista. Jest za co wypić.
Okej.
Weźmy na przykład gule. Zakładam, że nie wiesz nic o tym, jak sobie z nimi radzić, co?
Powiedzmy tylko, że nie znam sympatycznych guli, nieprawda. Słuchaj, wiem dość o gulach, żeby nic do nich nie mieć. No. Można powiedzieć, że w sprawach kontaktów z gulami jestem ekspertem. No.
Naprawdę? Fantastycznie! Możesz dać temu Gustavo nauczkę.
Rozumiem, że nie wiesz za wiele o tych gulach.
Nie rozmawialiśmy już na ten temat? Najwyraźniej w tunelach metra żyje grupa guli. Ale dobrą stroną tego jest to, że mamy kolejny powód, by walnąć sobie drinka.
No tak. Zdrówko, pewnie.
Będziemy musieli ich po prostu ignorować, aż się odczepią.
Mhm.
Cóż, to świetne miejsce do życia, o ile nie przeszkadza ci oddech guli na karku.
Widzę, że tu...
A, już odchodzisz.
No.
Okej. Pa, pa.
Widzę, że tu wszyscy siedzą jak na szpilkach, nie? Jeśli chodzi o te gule. Ale spokojnie.
Witamy w lokalu federalistów. Jestem Shakes. Może drinka?
Shakes?
Rozumiem, sir. Bardzo dobrze.
Dobra.
To pan i władca Tenpenny Tower. Tak przynajmniej mówią moje pliki.
Okej, dobrze.
Mam wspaniały
Dobra, co tam? O, rzeczywiście! Rzeczywiście masz bardzo wspaniały wybór. Weź, nie żartuj. Jak na tak luksusowy wieżowiec, no to mizerny. Nawet bym powiedział, że to speluna. A, co my tu mamy? Witam.
Witam.
Dzień dobry.
Witaj w nowej modzie miejskiej.
A.
Sprzedaję najlepsze przedwojenne ubrania.
Okej.
Pośpiesz się, ściągnijmy z ciebie te stare łachy i ubierzmy w coś fantastycznego.
Ej, nieprawda, nie mam aż takich starych. Nie przesadzaj.
Z moim wyczuciem stylu i twoimi kapslami nie ma granic tego, co możemy zrobić z twoim wyglądem. Nie mogę się doczekać, aż zaczniemy.
Dobra.
Powiedziano im, że nie mogą tu mieszkać, ale te zombiaki są zbyt głupie, żeby zrozumieć. Żyją we własnym brudzie. Gnieżdżą się w pobliskich tunelach metra. Ochrona strzela do nich, a te wciąż wracają.
No coś ogarnę to, tak.
Oczywiście możesz spróbować, prawda? Porozmawiaj z szefem Gustavo.
Ej, tam. Ale ciuchy to rzeczywiście ma takie w miarę, nie?
Tylko ci, którzy zasłużyli, by tu żyć, mogą sobie na to pozwolić. I coś ci powiem. Ci, którzy mogą, żyją ze stylem.
Tak, tak, jasne. Dobra, pewnie. Nie no, będziemy mili dla tych snobów, chociaż... Gramy Lucy, dziewczyną bardzo, bardzo miłą, no i naiwną też, więc...
I możesz mi za to podziękować. Jestem rezydentem, przewodnikiem po wszystkim, co niezwykłe.
Tak. Mhm.
I powiem ci, co nigdy nie jest w modzie. Ohydne gule kładące na wszystko swoje podgniłe ręce.
Dobra, jakby przyszedł tu gul z całą sakwą kapsli, to jeszcze by mu buty wypucował, cwaniaczek. O Jezu, na pewno nie pierwsza opcja. Ech. No, speca od makijażu, pewnie tak.
<laughs> A pewnie, ale kto by się odważył ich dotknąć i dać im to?
Dobra.
Bardzo ładnie ubrany dżentelmen, gdy już zechce mu się ubrać.
Mhm.
Prawie w ogóle nie wychodzi ze swojego apartamentu na szczycie.
Tak? Ej, ale to będzie twist, jak się okaże, że on sam jest gulem i dlatego się tak rzadko pokazuje, nie?
Oferuje jedynie najlepszą garderobę.
Ha! To będzie bardzo ciekawe. Brudne, dobra. Kapelusze, pancerz bandyty, bojowy, przedwojenne ubranie codzienne, base... Aha. Zręczność. Wszystko pod zręczność, no dobra. O, retoryka. No. Ma coś jeszcze? Steam paczki ma, dobra. Okej.
Papa?
Dobra, elo. Dobra, bo zaraz się będzie pruł, że tam patrzę na zamknięty safe tam, dobra. Idziemy na górę, nie? Zobaczymy, co na górze słychać.
Hej!
To jest jakaś prywatna... O, dobra, sorry. Czekajcie, a to są tutaj wszędzie już prywatne pokoje? Okej.
Dobry wieczór.
Nie, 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 na razie nie chcę nic kraść, no bez przesady. Chcę się tylko po prostu rozejrzeć, jak to wygląda. W sumie jak na warunki post-apo, no to naprawdę... Co to jest? Ołówek? Myślałem, że to jakiś szkic czegoś. Naprawdę całkiem fajne. O, tu chyba lekarz mieszka. Całkiem fajne warunki, nie?
Tak?
To też rezydentka?
A, cześć.
Nie chcę nikogo przegapić.
Facetami.
Wstydu nie ma.
No, przydałoby się jeszcze troszkę to liznąć jakąś farbą czy coś, ale nie, no, ogólnie no to jest luksus, no.
Czasami wydaje mi się, że jesteś w swoim własnym świecie.
Przepraszam, musiałem na chwilę przysnąć.
O, a co tu się dzieje?
Edgarze, słuchaj, kiedy do ciebie mówię. Hej.
Okej, witam.
Pamiętam cię. Czemu zawdzięczam przyjemność?
A, na zewnątrz.
To najlepsze miejsce do życia. Oczywiście te gule próbują się tu wprowadzić. Wyobrażasz sobie? Ohydne, żywe trupy! Mieszkające w takim miejscu? <laughs> Żegnaj.
Dobra. Gadaliśmy z nim na zewnątrz. Chyba nie? Czy to był ten gościu w Megatonie? Już nie pamiętam, chyba nie.
Millicent.
Możesz ze mną porozmawiać, tylko proszę, nie przynudzaj.
Tak, gadaliśmy z nim.
Och.
Dobra, którą mamy godzinę? O, już jest wieczór. Okej. Okej, mamy wieczór.
Hej!
Śmiałek. Security, okej. Tu rozumiem, że to już są prywatne kwaterki. Uj, to jest chyba lepszy standard, nie? O, a tu mogę sobie za free zerknąć. A chętnie. Cześć kochanie, niechaj zmierzch twego życia będzie przepełniony tymi samymi cudami, przygodami. Ludzie. No okej. Stary dobry Krak, król Raven Rock. O, ho, ho, ho. Kilka lat później znów prosiliśmy go o dach nad głową, ale Krakowi nie spodobała się myśl, że możemy przeprowadzić łowców niewolników do jego ukrytego podziemnego miasta. Wtedy po raz ostatni widziałem... A, to ukryte miasto guli. No ta. Okej. Dwulicowa zdzira dostała na co zasłużyła. Penelope Chase. Destiny Chao? Moja najdroższa Destiny. Kurtyzana nad kurtyzany <laughs> i właścicielka zamtuza Błękitny Los. I jedna z najurodziwszych kobiet, jakiej kiedykolwiek miałem przyjemność uprzyjemnić życie. Niestety zmarła na cholerę latem 49. Wydarzenie, w wyniku którego zamtuz został na zawsze zamknięty. Okej. O, to będzie o tym gulu. Twardy, lojalny i przyjacielski jak diabli. Nawet jeśli cuchnie jak wór zgniłego mięsa, ale co gul może poradzić? Ostatni raz widziałem Argiela w Raven Rock dziesiątki lat temu. Wiem, że ciągle gdzieś tam jest. Fajnie będzie pójść do tego miasta w przyszłości. Przywódca łowców niewolników i psychopatyczny kanibal urodzony około 2250. Patrz wpis o Paradise Falls. Okej.
Dobra, miejsca. Najniebezpieczniejsza dziura w stołecznych pustkowiach. Tamtejsi łowcy niewolników kupili i sprzedaliby wszystko, co dycha. Z tego co słyszałem, to nic się w tej kwestii nie zmieniło. Tyle tylko, że za moich czasów nie byli tak zorganizowani. Przewodził im facet imieniem Harmony Jurli. Stuknięty sukinkot, który podobno zjadał niewolników, których nie udało mu się sprzedać. Raven Rock. Podziemne miasto. W sumie nie najgorsze miejsce, ale tamtejszy władca król Krak za bardzo się izoluje od reszty świata. Może i przypadkowo przywiodłem tam łowców niewolników, a oni zrównali miasto z ziemią. No i co? Każdemu może się powinąć noga. Serio? Burdel Blue Destiny. <laughs> Najlepszy dupodajnia na stołecznych pustkowiach. Mocna gorzała i miękkie kobiety. Zamknęli ją w 49, kiedy większość panien zeszła na cholerę. Podziemia. Miasto umarłych albo nieumarłych, jak niektórzy uważają. Podziemia były i są osiedlem guli. Założone na terenie starej wystawy sztuki w Muzeum Historii Ameryki. Argal i ja często się tam zapuszczaliśmy. W 51 wybrano mnie nawet honorowym gulem. Chyba powinienem tam jeszcze kiedyś wpaść. No być może. Megatona. Miasto zbudowane wokół atomowego niewybuchu, czyli to, co lubię. Megatona jest teraz dość mocno ufortyfikowana, ale za moich czasów nie różniła się za bardzo od typowej ruiny. Święte miejsce, żeby pójść coś wypić albo zakisić. Słyszałem nawet, że Moriarty ma teraz własny lokal. Chyba nie powinno mnie to dziwić. Facet ostro kombinował, od kiedy tam trafił. Czyli od małego. Okej, szkodniki. Błotniaki, przeklęte kraby, dzikie gule. Gule oszalały mózgi, takim przeżarło, że nie są już w stanie normalnie myśleć. Argal i ja walczyliśmy z tymi nieszczęśnymi zombiakami więcej razy niż jestem w stanie policzyć. Chyba podobało mu się ich zabijanie. Mścił się w ten sposób na Bogu za własną niepowodzenie albo coś w tym stylu. Ciekawe. Radoskorbiony, a to są te niedźwiedzie, robomózgi? Muszę przyznać, że zawsze mnie te zabawki intrygowały. Niezwykły twór. Robot z mózgiem i seksownym damskim głosem. Zawsze się zastanawiałem, czy to mózgi seksownych kobiet, czy może małpie i nagrany głos. Okej, dobra. Fajnie, że mogliśmy z niego skorzystać. Przydatna skarbnica wiedzy. Przydatna. Mogę coś jeszcze z nim zamienić?
Potrzebujesz czegoś?
O nie, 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 ale dzięki za kompendium wiedzy. Dobra, no myślę, że kolejne pokoje zostawimy sobie na następny odcinek, nie? Jest tu jeszcze do sprawdzenia tych miejscóweczek. No nie będę tutaj szabrował, nie, nie. Nie chcę sobie psuć karmy. Dobra.
O, Nuka Cola. Niech sobie będzie tutaj automacik, nie ma takiej potrzeby na razie. Żebym się pchał jeszcze tutaj na szybko, czy ktoś tutaj? Nie, no ewidentnie są tu wyższe standardy niż piętro niżej, ewidentnie. Strażnik. Nie, dobra, to będzie na tyle w tym odcinku, no. A można jeszcze piętro wyżej iść?
Ach, witaj.
Tak, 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 jak najbardziej.
Hej!
Dobra, także co, w tym odcinku to na tyle. Trzymajcie się i na razie.